Stop, stop, stop! Jak już kliknąłeś, to wiesz, obejrzyj chociaż tą minutę. Nie no, wiecie jak to jest. pięć sekund minęło już w tym momencie. A jak wszyscy wiemy, w dzisiejszych czasach mamy problem z utrzymaniem uwagi przez dłuższy czas. I no niestety już dziewięćdziesiąt procent widzów nie ma w tym momencie. Jest to bardzo smutne. Aczkolwiek y, bardzo y, życiowe, I guess. Y, nie wiem. Tak czy siak, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Y, wyszło jak wyszło, wiem, bardzo mi smutno, przepraszam. Mamy dzisiaj niedzielę albo poniedziałek, nie mam pojęcia już jaki mamy dzień, nie mam pojęcia, która jest godzina, nie, nie mam pojęcia, gdzie jestem. Y, aczkolwiek y, myślę, że się zdarza. Mm, bardzo was przepraszam, że nie byłem w stanie nagrać go na piątek, iż gdyż ponieważ zacznę się tłumaczyć, jak wiadomo, tylko winny się tłumaczy, dlatego będę się tłumaczyć, bo takie są moje prawa i trudno. Mm, no, jakby to powiedzieć, miałem pewne problemy, mm, można powiedzieć, z dyskiem, ponieważ byłem pewien, iż yy, mam, jakby to rzec, no wiecie, bezproblemowe życie, te sprawy, aczkolwiek okazało się, że mój program do montowania znajduje się na dysku C. No i w czym problem, pomyślicie? No niby w niczym. Problem jest tylko taki, że nagle sobie spojrzałem. O! dwa giga wolnej pamięci na C. Więc nie było za śmiesznie. Tyle powiem, jak sobie tak spojrzałem i o! <laughs> Jestem w dupie! A jeszcze wtedy właśnie renderowałem film o tym. O ty gnojcu. O ten poprzedni, o czym był poprzedni. Nie pamiętam, o czym był poprzedni. Widzicie, taka jest ciężka praca youtubera. <laughs> Praca youtubera. No tak, więc tak ciężka jest, że ja nawet nie pamiętam, o czym był poprzedni odcinek. Straszne, nie? No po prostu nie wiem, jak ja tak mogę żyć. Ale, ale cóż, zdarza się, I guess. I co dzisiaj robimy? Jak widać, robimy Surtra. Czym jest Surtr? No to jest akurat całkiem ciekawe. Ponieważ, no wiecie, mitologia nordycka, te sprawy. Wszystko git. Aczkolwiek problem jest taki, to właśnie może nie problem, że jakby to rzec, jestem tragiczny, ehm, że Surtr jakby w tej mitologii można powiedzieć jest takim trochę Ragnarokiem. Czym jest Ragnarok? No końcem jakby świata w mitologii nordyckiej. Po prostu wtedy jakby ci Asgard upada, płonie właśnie przez niego, on go jakby podpala, nie?
Nie ma. Podaj mi piwo. Dobra, może być. I właśnie Ragnarok upada przez niego. W jaki sposób? A w całkiem ciekawy sposób, ponieważ jakby wiecie, tam psy te, które, bo tam są jakieś takie psy, to są chyba syny Fenrira, co gonią księżyc i niebo, kurwa, księżyc, słońce i niebo. I, i jakby w końcu im się udaje złapać księżyc i niebo. I no i kur, księżyc i słońce. <clears throat> Tak, tak. Tak jak już mówiłem, nie, nie mam pojęcia, co to jest godzina. Jest, jest grubo. I jakby w końcu im się to udaje, więc no jak można się domyślić, nie ma księżyca i słońca. Tak, logiczne, bo zjedli je. Zasrane psy. Eee, I co w związku z tym? No później tam jakiś chyba Baldur ginie, czy coś takiego i, i Loki i Fenrir zostają uwolnieni. Eee, no i zaczynają Rampage. Eee, if you know what I mean. <laughs> Oh shit, mi bro, nie trafiłem. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Eee. Eee, I zaczynają taki swój ra rampage. Ale mam lagi. A. A, sorry guys. O mój Boże, nie! Nie! Dlaczego? Dlaczego ja? I, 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 i odwalają jakąś manianę, tam Tyr ginie, wie czemu, bo się z kimś nawala. Thor chyba zabija tego Jormungarda, czyli tego, o, tego węża właśnie. Ale ginie od jego jadu i w ogóle, wiecie, szyki, briki, wszystko, pega, cyki i tak dalej. Ale, ale wszystko jest później w... O, shit me bro. Dobra. Podaj mi piwo. Nie wiem, to było głupie, myślałem, że mam trójkę. Trudno! I, i właśnie mm, przez to przez to wszystko y, później przychodzi właśnie ten Surt, czyli ol, olbrzym taki, olbrzymi olbrzym, który swoim długim drąga, y, mieczem <laughs> podpala Asgard i, i wtedy jak Asgard jakby płonie, to wtedy wierzą tam w mitologii, że on jakby wtedy spada, jakby on się, jakby morze wychodzi nad niego, nie? Nad Asgard. Nie wiem, kto to wymyślał, nie wiem, nie wiem ile wypili. A jak tam wiemy, no to tam oni to <laughs> nie stronili od takich, <laughs> do tego trunku. Więc, więc nie wiem, ile oni tam wychlali, że coś takiego wymyślili. Jest to całkiem dowalona propozycja, że coś takiego się stało.
I co? I, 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 i po prostu i, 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 i wychodzi morze na to wszystko i powstaje taki nowy świat, nie? Totalna chillera i utopia. Wie, wiecie, jak, jak, jak w trochę w, w, w chrześcijańskiej, że, że Arka Noego te sprawy, you know what I mean, nie? Że, że właśnie tak jest. O, tam trzeba iść. Dobra, coś robimy. Chodź, śmieciu. Dobrze. Dobrze, ładnie. Na krótko ze szmatą. Ładnie. Nie wiem, po co odpaliłem tego ulta, okej. Nie pytaj. Po prostu chciałem się popisać moim ultem przepięknym. E, więc e, tak. Dobra, ale szybko mi poszło ta mitologia, nie wiem. Jakoś dzisiaj jestem na fali, wiecie, tak mega chciałem to nagrać. Tak naprawdę to nie wiem, jakim cudem jeszcze nie zasnąłem. Ale kto by się tym przejmował, nie? I guess what the fuck, nie? Ale dobra, dobra, co, co, co tam dalej się... Co tam dalej się ciekawego dzieje? Nic, bo teraz będziemy omawiać jego umiejętności. Kurde, w dupę. Jego pierwszą umiejętność jest właśnie ta kropka, co wyskakuje z niego. Yy, można powiedzieć, że, że nie, to jest tam obsidian flesh, czyli tam wiadomo, obsydianowe mięso. No, no i na, na jakiej zasadzie to działa? Właśnie jeżeli su Surtr otrzyma jakiś tam yy, enough damage, to wtedy z niego wyskakuje takie mięsko przepyszne i wtedy yy, i wtedy jak on je jakby zbierze, to wtedy dostaje mm, z powrotem y, trochę swojego H P, y, trochę swojego H P dostaje i, i trochę ochrony na jakiś czas. W sensie dostaje w tikach H P przez trzy sekundy y, zero przecinek sześć H P. Mm, I chyba tam jest do max piętnaście procent? Coś takiego mi się kojarzy, że tak jest. E, dobra, e, teraz number uno umiejętność to jest, e, jakby wam to powiedzieć tutaj, e, to jest, chłop se podpala swój mieczor duży, gigantyczny, przeogromny, mm, i podpala swojego miecza, dostaje movement speeda na pięć sekund. Jeżeli walnie jakiegoś przeciwnika swoim mieczem w tym czasie, to zada mu dodatkowe obrażenia od jakby magiczne i zrespi ognistego chochlika. Ognistego chochlika, który będzie mieć bardzo... What the f... Co ten chyba robi? Który, be... który będzie mieć znaczenie później. I... Co to jest jakiś...
The fuck, bro? Why you mad, bro? Mm, no. I, i respi sobie takiego ognistego chochlika. <clears throat> Tak. Później co robi? I, I po prostu jeżeli jakiś przeciwnik zginie, bo on jeszcze podpala przeciwnika, nie wiem, czy o tym powiedziałem, nie wiem, unlucky jak nie powiedziałem. I, I właśnie on jeszcze podpala wtedy tego przeciwnika. I jak jakiś przeciwnik zginie właśnie będąc pod wpływem jakby tego płonięcia, że tak powiem, no, to wtedy... O ty! Dobra! Chcecie się bawić? Zapraszam do tańca! No chodź tu! Come to daddy! Dobra, żartowałem, wal się. E, to wtedy papara dostaje staka. O, tutaj możecie to zauważyć. O, tu ma czwórkę. Jest to do max yy, yy, dwustu staków, więc nie wiem. Jak ktoś chce zbierać, to powodzenia. Tak szczerze. Mm, I wtedy jest to dodatkowe plus pięć jakby damage'a, bo te, te dodatkowe obrażenia na, na jedynce są jakby magiczne. I wtedy te dodatkowe, te dodatkowe obrażenia po prostu jest jakby za każdego staka jest plus pięć dodatkowych yy, obrażeń. Tak. A myślałem, że znajdę tego achucha. Bo widziałem, że tu idzie, ale widzę, że nie było mi to pisane. Cóż, zdarza się. Idę po y, tego, po mojego buffa pięknego. Reda oczywiście. O, moje mięsko. Mm, kocham moje mięsko. No i co, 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 co ty sobie wyobrażasz? No. Dlaczego mówiłem, że ognisty chochlik będzie nam teraz potrzebny? Cóż, jest to bardzo proste. Ponieważ... Idź sobie. Idź sobie. No i co, myślisz, że się ciebie boję? Chodź tu. Jestem tragiczny czasami. Dobra. Chciałbyś. No i czy wy moglibyście?
Um, everything okay?
Nice.
You're insane!
I wtedy on może sobie tego złapać coś do łapki. Jak nie ma nic, to łapie se kulkę z dupy. Jak zauważyliście tutaj. Ale tam, łapią wtedy ma do, jakby ma możliwość złapania kilku... Jak, jak mnie walniesz, przysięgam, zabiję całą twoją... No, grzeczny pies. Ma on jakby wtedy możliwość złapania kilku rzeczy. Jest to wtedy... E, mm, może złapać tak. Nie chcę tego udawać. Nie, nie, nie jestem frajerem. Pobudujemy. Może on wtedy złapać e, minionka. Tego właśnie swojego ognistego cho- chochlika.
I, I jakby właśnie jak nie ma nic, jakby w jego e, e, radiusie do złapania, to wtedy wyciągam sobie kulkę z dupy. I może nią rzucić. Let's go. I właśnie tak. I teraz czemu właśnie o tym minionku mówiłem, tym, tym ognistym chochliku. A więc działa to tak, że jakby ta kulka, czyli to jest ten kawałek jego mięsa, który mu wychodzi z pasywki, o której wcześniej mówiłem, jest tak, że jak mają w łapie i rzuci, to ona się zatrzymuje po prostu na pierwszym targecie, który walnie. Teraz minionek z linii, on się, on przelatuje przez inne właśnie minionki, ale zatrzymuje się na pierwszym przeciwniku, jaki, jakie, jaki dotknie. I teraz na koniec jest, jest ten, jest ten chochlik i rzucanie tym chochlikiem jest najlepszy value, you know, znaczy, bo on też przechodzi tak samo jak minionek z linii, ten chochlik przechodzi przez inne minionki, ale jak zatrzy... i każdy stunuje, jak trafi w przeciwnika. To każdy stunuje oczywiście. Tego nie zaznaczyłem, może. Aha, jeszcze nim nie rzuciłem, jestem tragiczny. Chodź tu, jesteś tra- tragiczny jesteś w tą grę. Słyszysz mnie? Jesteś tragiczny, ty też jesteś tragiczny. Słyszysz mnie? Jesteś tragiczny. Pa para pa, tragedia z tobą. Pa para pa, pa para, pa para pa, pa para pa pa. Ale jesteś tragiczni. That's too bad. Ten mógł wlecieć ze mną, Jormungand. E, <clears throat> well, e, <laughs> Beka. Nypy. <laughs> Awesome. E, nie wiem, o czym mówiłem. Aha, o, o ognistym chochliku. I on wtedy wybucha jeszcze. I za każdym razem jak traficie w wrogiego boga, to go stunujecie, więc jest G totalny, wiecie. Jest, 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 jest dobrze, nie? Jak traficie właśnie takiego przeciwnego bogusia. Dzidziusia. Żeby się popłakał i został zestunowany, a wy go wtedy tak napidewalicie. <clears throat> Tak, o czym to ja tam... O, King Arthur u nich jest koksem totalnym. Oczywiście, że jest koksem. To jest dobry... Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to.
Idź sobie. Nie! Starałem się, okej? Nie zarżniesz mnie, idioto. Dobra, lecimy tam. Skoczysz, skoczysz, ja to wiem. O ty gnojcu mały. No wracaj tu. No co za ś... O, jaj, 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 ależ to było chujowe z mojej strony. Muszę to przyznać. Jestem tragiczny w tą grę. E, dobra, teraz do jego trójki. Co robi jego trójka? A więc jego trójka e, daje mu oczywiście e, e, speeda, bo czemu by nie? Slowuje też przeciwników. Em, e, i, I zadaje im obrażenia, kiedy są w niej. Są w niej. Hmm. That what she said. E, co jeszcze robi? E, I, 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 i... No w sumie tyle. No, w sumie to ta. Damage, bonus damage, te sprawy. W sumie to dokładnie tyle robi. S- Sorry, naprawdę. Jestem strasznym spocuchem w tą grę. Czasami muszę się skupić. Nawet nie wiem po co. Mm, I tak, co dalej? <laughs> Jego ultimate to tak, leci sobie do góry, robi sobie kamehameha i je, wylatuje, żeby jebnąć, wiecie, w ziemię. Dajne muta, ajne puta. Wiecie, o co chodzi. No siema. No, no. Czy jesteś z tego zadowolony, że to zrobiłem? Tak. Czy było to głupie? Tak. Czy mam to w piździe? Tak. Dup! Dobra, ale przegramy tego teamfighta. Ło! Ten też już ma damage. Dospermiony. Mago! Ładnie. To mi się podoba. I, i po prostu podnosi się właśnie do, do góry, jest, staje się meteorytem, wtedy jest, nie można mu zadawać żadnych obrażeń. I, i spada w ziemię. Jakby jego odłamki też zaczynają spadać na ziemię i jakby ich nie można, no w sensie one jakby starają się walnąć we wrogów. I co jeszcze ciekawego mogę powiedzieć? I, i, I jakby on sam spadając zadaje większe obrażenia niż te odłamki. Jeszcze... O w dupę.
Spidalamy, stary. Jak zobaczy, że skoczy. Nie skacz. Ja spidalam. Aha, bo musiałem bardziej tego. Dobra. I, i, I wtedy te odłamki też, te kawałki jakby respią chochliki. I jak um, się nazbiera wszystko, to jest super. A tak naprawdę to nie wiem co kupić, dlatego kupię to.
An enemy has been slain.
Nie wiem po co. I wtedy zabij go.
Good one.
Ładnie. Dobra. Nie stąd ten zjeb. Stąd ten zjeb. Nie uciekniesz ręce sprawiedliwości. Nie uciekniesz ręce sprawiedliwości. Jestem tragiczny.
Time to try hard.
Ja jestem tragiczny, ale e, wiecie.
They are so mad.
E, jestem. Trudno. I podrzuca po prostu do góry przeciwników, ale będę mieć wycinane. Ja nie mogę, nie wiem, jestem zbyt tragiczny w tę grę czasami. Albo zbyt dobry właśnie, nie? Już sam nie wiem. I co w związku z tym? No i jak widzicie, Surtr, bardzo fajna postać, ja wam e, ogółem mega polecam grać nią. Jest on totalnym koksem. Mo- możecie go zbudować na takiego totalnego tanka, a granie nim na inne sposoby też nie jest wcale takie słabe. Znaczy takie złe, jak widzicie, mam tutaj lekki damage. Jestem w stanie zrobić krzywdę i to całkiem niezłą. Jest on niezły właśnie do teamfightów i takich typu rzeczy.
The squad is
Można nim fajnie mitigatować wszystko. Ma on właśnie takie predyspozycje, głównie opiera się na tych bazikach i im więcej, mówię, im więcej killi tak naprawdę zrobicie z jego jedynką, tym bardziej on będzie wam oddawać, nie? Bo tym większy damage będzie mimo wszystko. Więc możecie bardziej iść w stronę taką, że a, coś tam właśnie sobie kupić, ten pierwszy item, tak samo jak ja zrobiłem. Yy, tego yy, Soul Eater to jest, yy, I guess. I, i, i widzicie, mimo że byłem sobie tak zbudowany tak, mm, tak luźno, mówię tylko Soul Eater, no ale z drugiej strony wiecie, miałem te wszystkie, mm, i, i znaczy <laughs> miałem Soul Eatera pod damage, Warda, którego nawet nie zdążyłem wy, wyewoluować i, i Gladiator Shield, który właśnie jest pod te wszystkie damage związane z umiejętnościami i w ogóle, plus protekcja.
Więc tak naprawdę damage'a tu nie powinno być, a widzicie, dwadzieścia dwa koła, najwięcej w całej grze. Yy, I też widzicie, damage przyjęty dziewiętnaście koła. Mm, I Jormungand, który... A, jeszcze... Właśnie, nie, jeszcze King Arthur. King Arthur to jest w ogóle zarąbista postać, mega ją lubię grać. Jest totalnym koksem. I gdyby nie to, że reszta jego teamu ssała totalnie, mo mogliby zrobić większą krzywdę. Ale myślę, że to by było na tyle. Myślę, że fajnie zaprezentowałem tą, tą postać. Jeszcze będzie szybki opening, zobaczmy. Yo, Herkules, mm, czy ja robiłem Herkulesa? Mm, chyba nie, mm, chyba będzie trzeba go zrobić z nowym skinem, oh my goodness. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie wszystkim, mam nadzieję, że macie wspaniały dzień, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że napiliście się już wody i herbatki i w ogóle i tak dalej. Jeżeli udało wam się dotrzymać do końca, gratuluję, macie uwagę lepszą niż dziewięćdziesiąt procent populacji. I co mogę jeszcze powiedzieć? E, wszystkiego co najlepsze, na razie i cześć.